Deweloperska TV. Nie kupuj mieszkania bez oglądania.
Dzień dobry, Małgorzata Dijksler, kierownik biura w Poznaniu, firma Na Skraju Lasu, OKRE Development. Nasza firma jest deweloperem o korzeniach belgijskich z kapitałem dwóch dużych deweloperów belgijskich. Nasze doświadczenie obejmuje zarówno inwestycje prowadzone w Belgii, jak i we Francji, w Niemczech. Od 15 lat również w Polsce, zarówno w części biurowcowej, handlowej, jak i teraz od niedawna również mieszkaniowej. W Poznaniu mamy do zaproponowania naszym klientom ofertę z inwestycji na skraju lasu, położonej na poznańskich Naramowicach przy samym rezerwacie żurawinieckim. Oferta nasza w zasadzie obejmuje wszystkie możliwe dostępne konfiguracje mieszkań, zarówno od drobnych kawalerek typu studio 26-metrowych, jak i większych mieszkań również z tarasami, nawet do 80 metrów z tarasami w okolicach 150 metrów kwadratowych. W tej chwili mamy, jak widać, wiosenną, galopującą obniżkę na wybrane mieszkania. Obniżka obejmuje nawet do 10% wyjściowej, regularnej ceny mieszkania. Jest to naszym zdaniem dobra alternatywa dla programu Mieszkanie dla Młodych, który nie wiadomo, czy wejdzie, jeśli wejdzie, to kiedy. Praktycznie zrównuje tak naprawdę nasza oferta to, co będzie proponowane przez wsparcie rządowe. Ta promocja ma charakter ograniczony, natomiast myślę, że główną wypadkową tak naprawdę będzie zainteresowanie klientów, to znaczy do wyczerpania puli mieszkań, które przeznaczyliśmy w tej ofercie do sprzedaży. W tej chwili w ramach osiedla na skraju lasu pierwszy budynek z trzech jest już oddany do użytkowania. W tej chwili mamy przyjemność przekazywać pierwsze mieszkania klientom. Jeśli chodzi o etap drugi, który w tej chwili realizujemy, zakończenie budowy jest planowane na październik tego roku i chwilę później przekazywanie mieszkań.